A tak a propos, jak ktoś już dotrwał do tego miejsca, to mam pytanie. Halo, halo. Dzień dobry. Witam Państwa w drugim dniu mojego urlopu. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego nie widzieliście pierwszego, to za chwilę Wam opowiem. To, to takie typowe dla mnie. Na początek musimy sobie poustawiać.
twenty-one's too young to feel this way.
O. Nie to.
You understood. I wish that I could show
O. I zjeżdżamy w dół. Elegancko. Druga rzecz, którą ustawimy, to ustawimy sobie nawigację. Dobra. Trzecia rzecz. Dzisiaj przetestujemy nawigację. No, sprawdzimy. Jak widzimy, jesteśmy w górach. Jak widzicie, jesteśmy na motocyklu, bo to, bo to są przecież, <clears throat> to jest przecież urlop na dwóch kółkach. Dzisiaj krótka wycieczka, bo mimo że jak widzicie jest piękna pogoda, to niedługo się skończy, więc cieszmy się tu każdą chwilą, którą mamy. Jedziemy. Może zobaczymy coś fajnego. Widoki, widokowo powinno być nieźle, bo przezroczystość powietrza dzisiaj jest dobra. Ale od początku. Plan wyjazdu w góry na urlop motocyklem urodził się już jakiś czas temu. Sprzyjało temu, sprzyjało temu ilość wyjazdów w góry, więc mamusia jest zaopatrzona we wszelakie zakupy. No to czemu nie? Żeby nie był to nudny przelot z północy na południe autostradami, więc postanowiłem go wczoraj ubarwić. No i wszystko by było pięknie, bo do Częstochowy był przelot i w Częstochowie zjazd z autostrady I dalej ruszyliśmy szlakiem Orlich Gniazd. Tak. Wiecie, ja część z tych zamków to już miałem okazję kiedyś tam w życiu zobaczyć. No ale na motocyklu jest inaczej. Więc przelot był. Dlaczego tego nie zobaczyliście? No bo po pierwsze primo, kamera się usytuowała tak, że widok był taki. No to średnia atrakcja, nie? Druga sprawa, kamerę wyłączyłem, bo uznałem, że, o czym zaraz też powiem, że część tamtych, część tych zamków to jest bezsensowna, ta środkowa część. No i kurczę, nie włączyłem jej na najbardziej atrakcyjną część, czyli na Ojców, Pieskową Skałę Ojców. No. A później jak się przebijałem przez Kraków, to się wyłączył mikrofon i godzina mojego gadania poszła. W związku z czym uznałem, że szkoda marnować więcej czasu na obróbkę filmu i skasowałem cały materiał. Dlatego nie widzieliście wczoraj. Owszem, tam w trakcie mojego obecnego gadania jakieś tam zdjątka widzicie, ale co tam. Gdzie on mnie ciągnie? Coś tu z tą nawigacją jest nie halo. Ja nie wiem, gdzie on mnie chce zawieźć. Musimy zaraz zmienić chyba. Stanąć i, i zmienić. No jak zwykle problemy się piętrzą. Natomiast wracając do tematu, żeby tu za mocno nie przedłużać. Jeżeli chodzi o zamki na szlaku, pierwsze bliżej Częstochowy, super. Fajnie, na gołych, na gołych takich pagórkach postawione. Cudownie to wygląda. Później są zamek, jest zamek, już nie pamiętam gdzie, taki w mieście. No to tam właściwie to były dwa zamki. No to tam trzeba uważać, żebyście nie przejechali tych naganiaczy na parking. Dobra, niech. Była chwila przerwy techniczna i już jedziemy. Dzisiaj... O matko, teraz...
To będziemy się za nimi grzebać, to bez sensu. Zobaczcie, jaki ruch dzisiaj, bo to jest ostatni dzień ze słońcem. Dobra, trochę ich odpuścimy, niech sobie jadą do przodu, nam się nie spieszy. Dzisiejszą, dzisiaj mamy taką miłą wycieczkę, nie za daleką. Być może widokowo będzie fajnie, zobaczymy. Plany były trochę bardziej ambitne, muszę wam powiedzieć, bo na dzisiaj plan był objazd Tatr po stronie słowackiej, ale no żadna frajda w deszczu jeździć, a okienko czasowe było takie, nazwałbym to średnie. W związku z czym uznałem, że Słowację zrobimy przy pewnej pogodzie, jak będzie pięknie. W związku z czym nie będzie Słowacji. I tak trzeba się cieszyć, że wczoraj cały dzień było słońce, dzisiaj zaczyna się słońcem, to i tak jak na mój urlop jest mega. Jest. I pozdrawiamy kolegę. Och, wczoraj na Jurze, na tym odcinku ojcowskim, nazwijmy go tak. Słuchajcie, pięknie, tylu motocyklistów było. Mam nadzieję, że dzisiejsze ustawienie kamery jest dobre i widzicie pasmo Babiej Góry. I muszę wam powiedzieć, bo tego to nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale jest mega wyraźna. A co w górach to oznacza? Ano oznacza zmianę pogody. Jak góry robią się ostre, będzie padać. I to wcale nie w odległym terminie, więc pamiętajcie o tym. Wjazd na Krowiarki już widzieliście. Dzisiaj to będzie powolny wjazd, patrząc na ilość samochodów. Mam nadzieję, że później będzie trochę lepiej. A jeżeli nie, to i tak to nie ma większego znaczenia. Ale, bo nie wiem, czy dokończyłem w końcu to podsumowanie z wczorajszego dnia. Jedno jest pewne. Jeżeli chcecie pooglądać zamki i połazić przede wszystkim z parkingu na te zamki, no to bardzo proszę. Jeżeli liczy się dla was tylko jazda, a zamki są jakimś tam tylko doczepem, To jedźcie w okolice Częstochowy na tamte zamki i na koniec trasy do Ojcowa. Pieskowa Skała Ojców. Mega rewelacja. Droga jest cudownie kręta. Widowiskowa. Widokowa. Co prawda nie jedziecie grzbietem, tylko doliną, ale fantastycznie to wygląda. Ja byłem zachwycony. Mimo że tą trasę pokonywałem już samochodem i powiem wam, że jakoś niespecjalnie mi wtedy robiła wrażenie. No ale co tam. Jak widzicie, sporo jednośladów. No bo trudno, żeby nie było przy takiej pięknej pogodzie. My dzisiaj w Tatry nie wjeżdżamy, bo przelecimy sobie tutaj na drugą stronę. Gdzieś w okolicach Jordanowa sobie odskoczymy w lewo. Nie, z jakiego Jordanowa? Nie pamiętam czego. To się dowiecie. W każdym bądź razie skoczymy w lewo i... Wczoraj zrobiłem pięćset, prawie sześćdziesiąt kilometrów. Nasz, naszą, czy moją trasę zakończyłem Przysłopem. No też w planach mamy przejechać przez Przysłop może jeszcze dzisiaj. Ale to już nie będzie pierwszy raz. I muszę wam powiedzieć, że trzydzieści stopni zrobiłem. Hmm? Taki byłem. Jechaliśmy w dwa motocykle, bo jechało też B M W. Pamiętacie, tu się ślizgnęliśmy ostatnio, ale dzisiaj czysto. Pięknie. Mega bardzo mi się podobają te górskie drogi. Pod warunkiem, że jest dobry asfalt. O, i teraz, i to był dobrze pokonany zakręt. Bez szalonej prędkości, z dobrym złożeniem. Ha! Pamiętajcie na stacji, żebym sprawdził, bo tutaj na pewno wychylenie mieliśmy największe. Jest dziewiętnaście stopni, więc jest przyjemnie. Za mniej więcej półtorej godziny nadejdzie fala upału. Pamiętacie ten zakręt z poprzedniej jazdy tutaj?
Widać, że trochę pojeździłem, nie? Po zakrętach. Pięknie. Szkoda, że pod słońce patrzycie, więc obraz może być słaby. Przepraszam, jeżeli tak. Ale co tam. Potem już będziemy mieli słońce z prawej. <laughs> Tylko grunt, pamiętajcie, żeby nie wpaść w samozachwyt, bo to, to może doprowadzić do tragedii. Koncentracja cały czas. Jesteśmy na Krowiarkach. Stąd byśmy mogli sobie pójść na Babią, ale ponieważ nie wolno motocyklem, to nie będziemy się tam pchać. O właśnie. Czyli tu wszyscy idą na ten. Próbują się dostać na parkingi. Powiem wam, że, że odważni są ci ludzie. Bo jest która? Jest dziewiąta za trzy godziny. Za trzy godziny zmieni się mocno pogoda. Zobaczcie, co to robi jeden pogodny weekend. No jak widzicie, już pasmo chmur jest, dlatego właśnie tam nie pojechaliśmy. Trzymamy się strefy pogodowej, bo to nie ma co. Czemu my Janosika nie mamy włączonego?
No, widzicie? Się zmienia pogoda. Dobrze. Dobrze, że się zdecydowałem, bo tak rano miałem wątpliwości, bo to wiecie, no w moim wieku pięćset sześćdziesiąt kilometrów na dwóch kołach. W temperaturach kończyłem dwadzieścia osiem. To tak... No to tak już nie, nie, to, nie, ten, nie to zdrowie, nie ta kondycja. Aczkolwiek przyjechałem i powiem wam, że fizycznie rewelacja. Psychicznie już czuć było zmęczenie, no bo jednak jedziecie, koncentracja. Kraków przejechałem, słuchajcie, pierwszy raz, ja już nie pamiętam, kiedy ja w Krakowie byłem ostatni raz. No w Krakowie przynajmniej dwadzieścia lat nie byłem. I powiem wam jedno, jeżeli chcecie się wybrać do Krakowa motocyklem. Ja co prawda trochę późno się doczytałem na tablicach, że motocykle mają wstęp na buspasy i to mi zupełnie zmieniło jazdę. Fantastyczne to było. Bo tak to, to bym jeszcze chyba teraz wyjeżdżał, bo wczoraj był taki dzień, że wszyscy na południe wyjeżdżali z Krakowa. Ale powiem wam, że naprawdę rewelacja. Natomiast sam Kraków zakorkowany, ładny, bo to jest piękne miasto, szczególnie te okolice, wiecie, e, tam gdzie jest zamek na Wawelu. Natomiast, natomiast no, zatłoczone do granic. Jak ktoś mówi, że Bydgoszcz jest zakorkowana, to niech se jedzie do Krakowa. Już tam właściwie powinno się w pracy mieszkać. Bo to zanim dojedziecie po pracy do domu, to właściwie możecie zjeść śniadanie i wracać. Ale udało się. Przejechałem Kraków, jestem dumny z siebie. Duże miasto, na motocyklu. Daliśmy radę. I pod górkę. Powiem wam, podziwiam, podziwiam yy, rowerzystów tutaj. Zobaczcie. Mnie jest żal motocykla pod taką górę, a, a oni śmigają bez problemu.
Posunąłbym się nawet do twierdzenia, że jak na nich patrzę, to mnie kolana bardziej bolą. Udało się. A, bo ta serpentyna jest w dół. Haha. To nie ma lekko. I to jeszcze, zobaczcie, taka... Ja pierdolę, że jak można tak ścinać te zakręty samochodem. Muszę wam powiedzieć, się zastanawiałem, czy by tu nie dokupić nawigacji. Mówię, kurde, ale mam ten Janosika, mapy C Z. Ale się okazało, że jest aplikacja dla motocykli B M W, która się podłącza do systemu pokładowego i również może przekazywać informacje takie jak nawigacyjne. W związku z czym ja sobie z mapy C Z wyeksportowałem plik, który wgrałem do, do tej aplikacji B M W i proszę. I można? Można. Po wczorajszej jeździe myślałem, że dzisiaj to z wyrach się nie rusza, a tu proszę. Płynność, giebkość. A tak a propos, jak ktoś już dotrwał do tego miejsca, to mam pytanie. I nie po to, że jakoś mi zależy na komentarzach, bo niespecjalnie mi zależy, ale do osób, które jeżdżą. Czy wy też macie, że czasami wsiadacie na motocykl i wiecie, że to nie jest dobry dzień, że jesteście spięci fizycznie? Nie wiem, jak to dokładnie wybrać. Ja coś, mnie coś takiego się zdarza, muszę wam powiedzieć, czasami po pracy. Wsiadam i jestem tak spięty mięśniowo, że i zakręty nie wychodzą płynnie. Owszem, no jadę, jechać jadę, nie?
Ale no to, to nie jest to. Rano nie ma problemu. Młody Bóg wykonany z plasteliny. Jak ma padać, to trochę pokręcę, poskładam te, ten film. I tu, tu jest jakaś kopalnia. Widzicie?
A different kind of buzz. It's like I've lost emotion until I see you run. I've got to let it
Pociąg. Halo, pociąg, halo. Ty, ale zakrzywiście te hałdy wyglądają, nie? Tam są jakieś skały, jakieś skały budują, ten wydobywali. A u góry jeszcze coś tam jest. Jedzie pociąg Intercity. Na pewno się spóźni. Ja raz jechałem, dziękuję. Na, następny wyjazd pociągiem za następne dwadzieścia osiem lat. Kurde, za dwadzieścia osiem to jest duża szansa, że w proszku będą mnie wieść. Gdzieś tam rozrzucić. No, poproszę. Nie, nie damy się złapać na kąt prosty. Kąt prosty i światełka mają zniknąć. Tak. Dziękuję. Jedziemy na Zawoję. W Zawoi się tankujemy, jest dwadzieścia sześć stopni, się gorąco robi. Jedziemy z mamusią posiedzieć w ogrodzie.
Like I've lost emotion until I see you run. I've got to let it go, or something's gonna blow. I'm gonna drive to the road, take my time, find some place to keep me dry. Let you go one more time, 'cause baby, that's what keeps us alive. To the road, take my time, find some place to keep me dry. Let you go one more time, 'cause baby, that's what keeps us alive. To the road, take my time, find some place to keep me dry. Let you go one more time, 'cause baby, That's what keeps us alive.
O! I takim widokiem na Babią z Państwem się żegnam. Dziękuję za drugi dzień mojego urlopu, wspólnie spędzony na dwóch kółkach. Do następnego, siemanko.